Masz Twitcha? Mam, ale raczej jak będę streamował na dwóch platformach, to raczej nie na Twitch. <laughs> Ale mam. Świnek Rafy, nie licząc... Nie grałem. Ja mam ochotkę... O, widzicie? Teraz jakoś tak... On był tak... Jak się tam nazywasz? Ja mam wszędzie taki sam nick, Polak Jeleń. Tak jakby... Wszędzie mam taki sam nick, bo nie ma, wiecie, tak jakby bez sensu mieć inne <laughs> na różnych platformach. W sensie, no zależy dla kogo, nie? Ale no... Tak jakby ja wolę mieć ten sam nick wszędzie. Jesteś przynajmniej pierwszy. No... Kurde. Ale to zaraz, zaraz powiem dokładnie. Są komunistyczna Tajwan to stare Chiny, tylko jaka federacja. Okej, dzięki Polak Jeleń. Chyba do szafy w las. Okej. Dzięki. Dalej nas piąta. Tak, dalej nas piąta. Dziękuję bardzo za tę podpowiedź. A jak było słychać, że do szafy w las? Jaki był, co? A to taki charakterystyczny dźwięk był, czy? No już było dobrze. Zamykaj. Can you play Sister Location? At this moment no. No. Dobra, widzu, żeby cię tu nie zanudzić przecież, bo to jest tego. Wiesz, o co chodzi, widzu. Po prostu pokażę ci, jak wyglądały następne próby, bo no wyglądały one mniej więcej tak. Jak najbardziej w porządku. Kurwa. A. Aha. Dlaczego? Fajne, fajne, fajna jest ta gierka. Dobra, let's go, bo to nie ma co. Cóż ja mówię, to let's go, nie ma co i się wywalam o pierwsze jajem. Klasik.
Dobrze mi szło ogólnie na początku, jak do trzeciej. Lubisz Springtrapa? Nie, nie za bardzo. Nie przypadam za Williamem Aftonem. Oj. Zaśmiał się i on się tak... Teraz się ciszej zaśmiał, ale nie ma go nigdzie. Nie, wróć. No. Bardziej go z prawej słyszałem teraz. No właśnie. Lubisz nakręcać <laughs> Music Boxa? Zaś ten nieszczęsny Music Box. Gdyby nie on, wszystko by było łatwiejsze. Czekałem na ciebie od 2:00 w nocy, żeby live oglądać. Schizofrenik, ale <laughs> czemu od 2:00 w nocy? <laughs> Przecież mówiłem wczoraj, że o 17:00. <laughs> Ale no dobrze. <laughs> A i czekałem tak, a rozumiem, no dobrze, cieszę się w takim razie. No. Odruch z FNAFa 2 mi chyba został, że jak świecę latarką na Foxiego, świeciłem latarką, to tak no zawsze. A on bęk w szafie jest. O lol. <laughs> Faktycznie był. <laughs> Okej. <laughs> Ja go znowu z prawej słyszałem, nie wiem dlaczego. Mam takie wrażenie. Lubisz, jak Foxy śpiewa? Ojejku. A jak Foxy śpiewa? Bo chyba ja albo nie pamiętam, albo nie wiem. Mam cię, Freddy. Poszedł sobie. Dom, dom. A, dobra. <laughs> Ostatnia noc? Piąta, piąta, ale piąta nie jest ostatnią. <laughs> Lewo chyba. Bo jeszcze jest szósta i siódma. Piotłek, dziękuję za obserwację. Pyk, nie ma go tu. Oj, afera jest w takim razie. Lubisz cupcake'a? Cupcake. Fajny jest cupcake, <laughs> lubię, lubię. Tak. Ja ogólnie lubię FNAF-a, <laughs> jeśli chodzi o postacie i ten. <laughs> Niektóre animatroniki bardziej, niektóre mniej, ale <laughs> poza tym lubię. Lubisz N? Co znaczy, czy lubię N? Ej, gdzie on jest? Prawo. Nie ma go? <gasps> Nie. O lol. Ale fart. Ja PD. Dobra. Nie, no piąta w noc. Dobra. Ale on się zaśmiał najgorzej. A był w drzwiach. Dobra. I co teraz? Jak on, to dźwięk, jak on jest w szafie. No nie ma go. Fuck. Proszę. Ej, on sobie w kulki ze mną leci. Jest! Dobra, Boże. Jest. Lubisz klikać na nos Freddy'ego we FNAFie 1? W każdym FNAFie lubię klikać na nos Freddy'ego. Jest, dobra. Let's go, noc szósta, tak. O. Jest i party.
Wow. Your brother is kind of a baby, isn't he? I don't know. It's hilarious. Hilarious. Why don't we have him to get a closer look? He will love it. Mhm, ciekawe. Co macie tam? No, please. Come on, guys, let's give the little man a lift. He wants to get up close and personal. Co jest? No, I don't want to go. Dziękuję, Cezary, za obserwację. Znasz Circus Baby? Nie znam, nie znam. Gryzienie. You heard the little man? He wants to get even closer. Oj. Hey guys, I think the little man said he wants to give Fredbear a big kiss. Oj. 1, 3, 1, 2. Ojej. Oh shit. Oh. Oj. Piękne. No. Powiedzmy. Was that a bite of... Ugryzienie z 87, okej. Czy z 90... No dobra. I co, szósta noc? A w szóstej nocy są wszystkie animatroniki tak jakby? W sensie normalnie, czy jak? Was that the bite of 80? Tak, tak. Nie? A co, że dalej Freddy jest tylko w szóstej? To jak, bo mnie nie było? Co, a co, Stasiu? Co ci nie było? O co chodzi? Jeszcze raz. Tylko Fredbear? W szóstej nocy? O co Stachu chodzi? Jakie pytanie? Nie? Tak? Okej. <laughs>